Siemaneczko, dzisiaj reagujemy na mój kanał. I od najnowszego do najstarszego. A to mój drugi kanał i kurczę, będzie nam się ładowało do końca życia. Wracając, nie będzie jednego filmiku. Okej, pierwsze. Nie, to musicie włączyć. dziesięć godzin temu. Ja szybciej policzę do, do dziesięciu, czy to się włączy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, wiecie co? Em, kanał, widzicie, jak się nazywa i